Pisał Szpenio, ty draniu. O, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, proszę państwa?
Co tam? Tommy! Gdzie to się... Co za...
Jeden z kierowców Williamsa zajechał drogę, nie mamy Tomiego oraz Kozaczka.
Uj!
Ajajaj, ja to...
Co tutaj się stało?
Ja to mogę zapisać i, i który, y, którzy jego mechanicy załadują bolid do garażu, a więc Benetton i Savage po raz drugi z rzędu, y, obaj na, po, na pierwszych dwóch pozycjach. Później mamy Bypassa, świetne kwalifikacje. No, zanosiło się na więcej, bo tylko jedna dziesiąta na softach poprawiona. No, myśleliśmy, że tak z pół sekundy będzie co najmniej i powalczy o tę przynajmniej drugą pozycję.
Tak.
No ale wyścig się zapowiada interesująco, interesująco mimo wszystko. No i ostateczne wyniki. Czwarty jeszcze był Iceman, piąty Bojanowicz.
Tommy też pięć sekund.
Tak jest, Tomi i Czoskopi. Z karami. Charles bez y, czasu. Szósty Nawraczy, dobre kwalifikacje. Siódmy Bobozort, ósmy Forest, też dobra kwalifikacja dla tego kierowcy. Dziewiąty Tomi, dziesiąty Czoskopi, Maciej Banaś, debiutant, jedenasty, dwunasty Peter, trzynasty Lubek, czternasty Cezary, piętnasty Smu, Stefan, szesnasty Kozaczek, siedemnasty i Czar bez czasu na ostatniej pozycji. To jest tyle możliwości wyprzedzania.
Także.
Dobrze, więc zapalają nam się trzecie, czwarte, piąte światło na torze. Czerwone zgasły, na razie wszyscy stoją. Ciekawe. Czy ruszą?
Ruszam, ruszam. Ruszyli!
Ruszyli.
Świetny start, Benetton od, od razu odskoczył, Bypass atakuje Savage'a. I Bypass spróbuje zaatakować już pierwszą pozycję, tam kontakt.
Jest druga pozycja bypassa.
Tak, tam jeszcze się wciska Bojanowicz. Iceman na tym zyskuje, Iceman w tym momencie trzecia pozycja.
No, Savage jest w tarapatach w tym momencie. Jest trzecia pozycja dla Icemana.
Tak, to traci Savage. Ty już tutaj Bojanowicz się będzie do niego dobierał. Mamy walkę z tyłu, walkę Nawraczego z Maciejem Banasem. No i kto wyjdzie z niej zwycięsko?
Czysty start.
Tak, to jest jak na Kanadę.
Charles awansował o trzy pozycje.
Tak, tutaj mamy walkę Nawraczego z Forestem.
Czoskopi, świetny start, pięć pozycji zyskał ten kierowca. Kozaczek cztery.
Tutaj zaczynamy odrobić. Czy Forest zaatakuje do nawrotu? No niestety, ale tutaj Peter opóźnia dohamowanie, było blisko do kontaktu z Forestem. No i w tym momencie zaś Bojanowicz sobie.
Czoskopi stracił pozycję. No właśnie rzecz Petera. No wszyscy jadą blisko siebie. Smu zbliża się do Cezarego.
No jadą koło w koło kierowcy, jednak Cezary odpuszcza i to jest dobra decyzja. Moim zdaniem tak jest.
Oj, poszła lotka!
Y, w, chyba to był Czar. Tak jest, Czar nie ma już y, lotki, jest na żółto.
Tak, ale...
Skrzydło, kontakt z Tomim i jest uślizg tego kierowcy. Na szczęście jedzie dalej. No i nie, nie zostawił miejsca Czar.
Oj, tutaj obrócił Lubka!
A Lubek użył powrotu na tor.
I Charles też obrócony. I ma, mam wirtualny samochód bezpieczeństwa.
Wirtualny samochód bezpieczeństwa Tomi, Lubek, Czar.
I Tommy wychodzi z sesji.
No
Powiem tak, no Charles tutaj bardzo nieprofesjonalne zachowanie.
tak, przy ścianie mistrzów, tak jest.
Tutaj Czoskopił ślizg.
No i Peter to może wykorzystać po raz drugi na dohamowaniu.
Flagę. Ta flaga? Benetton się obrócił! Mamy żółtą flagę w pierwszym sektorze i Benetton traci teraz masę pozycji. No dramat Racing Point na początku tego wyścigu.
No przypuszcza, żeby wrócić bezpiecznie na tor innych kierowców Benetton, ale ma przegrzane softy, widać to. A więc Racing Point, tak samo jak na Monaco, no niezbyt dobrze zaczyna swój wyścig, obrócony bolid Racing Pointa.
Benetton no pech, jak na razie.
Musi jechać do e, już zaraz zobaczymy, nie.
Mamy żółtą flagę, bo Bozort się obrócił.
Ojej, kolejny pech kierowcy. I poleciał za nim Peter!
Ale mocno uszkodzony. Peter niestety też kolejny obrót. Dzieje się w Kanadzie. Ale się przepisowo.
Nasz...
No niestety to co zrobił na poprzednim okrążeniu dale, dalekie było od zasad.
No. Iceman odpalił D R S, czwarty typ, tryb na E R S-ie. Zbliżył się do bypassa i będzie chyba będzie próba wyprzedzania na docha...
Nawraczy atakuje!
No Iceman tak samo.
No i udany atak Nawraczego. Oj, tutaj uderzył w ścianę Maciej.
I wyprzedza Iceman. Wyprzedza Iceman y, na y, bypassa. Jest liderem w tym wyścigu.
A to do
A, no prawda, prawda, to dokładnie. Siódme, ósme okrążenie wtedy.
I mamy... Iceman kończy wyścig!
Iceman! Ojejku, co tam się wydarzyło najlepszego?
Iceman kończy wyścig, niestety był na prowadzeniu. Ale w tym momencie to się dla niego kończy. I mamy wirtualny samochód bezpieczeństwa.
Oj, to w, niebez... w niebezpiecznym miejscu na torze jest bolid Icemana.
No...
No tutaj safety car moim zdaniem powinien być.
Nie... No tak, moim też.
No kierowcy muszą zjeżdżać na trawę, żeby ominąć bolid właśnie Icemana. No. Miejmy nadzieję, że stewardzi, jak, jak mówiłeś na M, ci, mersz, jak on, marszale wezmą bolid e, Icemana na pobocze.
Marszale. Alfa, Charles się obrócił nam. I bez skrzydła kompletnie Charles. Tutaj mamy walkę Nawraczego ze Smu.
A,
Nie, to z Kozaczek. Z Kozaczkiem. No, Nawraczy raczej się przed nim obroni. Już teraz jest D R S, no ale...
no nie wiem, nie wiem.
Czy spróbuję tutaj?
Chyba tak.
I kontakt!
Jest próba, no.
No i tutaj... Moim zdaniem to nie jest błąd Nawraczego, nie powinien tutaj atakować Kozaczek. To jest takie miejsce, no gdzie zazwyczaj os- Safety car po uślizgu? Co?
Eee... <laughs>
<laughs> Co?
No, ciekawa sytuacja, powiem wam.
Powiem tak, no, no jest to ciekawe, no Iceman bez dwóch kół leżał na środku toru, był wirtualny, a Kozaczek się obrócił, jest safety car? No interesujące zjawisko. I teraz Cioskopi na tym dużo zyska, tak.
No Cioskopi tak jest. Czy zyska dużo? No nie wiem. Jest dalej za Forestem. Oj, tutaj dohamowanie.
Oj, tutaj Forest chyba kontakt.
Safety car przepuszcza kierowców. Ciekawe, czy ktoś się nie połapie i będzie za nim jechał. Kappa.
No tutaj...
<laughs> Oj, Cezary, co robi Cezary?
Oj, oj, oj. No chyba... Boba Zortkara przejazdu. I to kontakt między nimi!
O!
No i...
Poważny kontakt bym powiedział nawet. No i tutaj
No i to jest do boksu.
kara pięć sekund dla Bobozorda. No ale to była wina całkowicie chyba Cezarego.
Tak, no to i on chyba chciał czekać na ten safety car, a ten safety car nie chciał czekać na niego.
Eee, no kierowcy muszą się nauczyć po prostu, że jak widzą zieloną lampkę przy żół- dwóch żółtych na safety carze, to safety car puszcza kierowców. No tutaj Benetton już się zahamował koło safety cara, no ale chyba wiedział, że przypuszcza samochód bezpieczeństwa.
Tak, a zaatakuje Bojanowicza, nie ma na razie ataku.
Ja tam przeniosę się do tyłów, bo tam może być grubo.
Tutaj Savage już się czai na Cezarego. Przepraszam, Benetton.
Benetton jest właśnie blisko Cezarego. Tak jest.
I Benetton obrót! Uszkodzone skrzydło w samochodzie Racing Point.
Ach.
Niestety, pech tego kierowcy, sypie się wyścig.
O! No Peter przeniknął przez Benettona na szczęście. Mamy Bobozorda. Wykluczenie z sesji. Kozaczek.
A, on miał karę prze... o, on miał karę przejazdu, ale jej nie odbył.
Kozaczek, niestety, D S Q. Trzyma wewnętrzną bypass przy nawrocie i będzie miał lepsze wyjście Savage. No i będzie zuży-, użyty system D R S. No i którą stronę wybierze Savage? Musi od, wewn-, od zewnętrznej.
Ale to jest lepsza strona moim zdaniem.
Tak jest. Czy ja wiem? No nie wiem.
Tak.
<laughs>
To jest lepsza. Zobaczmy. Tak, to są softy.
Softy są. Gdzie wyjedzie? No wyjedzie najprawdopodobniej za, za bypassem, ale w którym miejscu? Dokładnie.
No, powiem ci, to może być blisko. Nie, tak, wyjedź za bypassem, żeby tego wątpliwości.
Sekundę do Macieja będzie D R S.
Teraz Cioskopi. Zobacz, zobacz jak blisko Red Bulle. Czy Cioskopi spróbuje?
Tak jest, ale obaj... Nie, no nie ma psychy.
Jest! Jest atak!
Jest atak!
Ma psychę!
O jacie!
Zaczynamy batalię Red Bulli, na której zyska na pewno Forest. Teraz Bojanowicz.
Max, Max Verstappen kontra Daniel Ricciardo wręcz. No tutaj Bojanowicz szuka miejsca, no to Skopi zafundował nam emocje.
Oj, tutaj.
No widać, że nie ma Team Orders. A, a, <laughs> no, no ciekawa sytuacja.
I teraz Forest wyprzedza Macieja.
No i zobacz dalej Czoskopi przy D R S-ie. Ale Bojanowicz, no nie ma próby.
Za daleko jest, za daleko jest. Forest wyprzedził Macieja.
Tak, to widziałem. Ale Czoskopi teraz, no, trzeba przyznać, że psychika Mrysa, no.
No Czoskopi.
Psychika Mrysa jak nic tutaj było chyba szkolenie.
Na razie walkę między Red Bullami zostawiamy, bo nie będzie chyba konieczne. Oglądanie, chociaż Bojanowicz uderza w ścianę i nie ma skrzydła.
Teraz Savage.
Do boksu, do boksu Bojanowicz.
Oj, teraz Bojanowicz.
I Savage do pierwszego zakrętu zbliża się do bypassa i bypassa teleportuje znowu.
Oj, tutaj w ogóle był taki teleport, jakby tutaj w ścianę wiać. No i Bojanowicz niestety odwiedza swoich mechaników.
Błąd Bojanowicza przy wyjściu z nawrotu. Chyba zahaczył o tarkę tam, gdzie jest y, taka mała wysepka właśnie po wyjściu z nawrotu. Będzie skrzydło wymienia-, wymieniane i będą softy zakładane.
Tak. Savage
Teraz jest bardzo blisko właśnie bypassa do nawrotu.
Tak, to i...
Lepiej to rozegrał. No i będzie próba chyba do ściany mistrzów.
Tak, już tam Nawraczy się będzie zabierał za smu, więc zaraz zaczniemy tą walkę. No, ale zbliża się bardzo szybko Savage.
Trzyma się tylniego spoilera yy, do bypassa i teraz chyba nie, dalej jest za daleko. Moim zdaniem jest za daleko, chociaż nie wiemy jak z internetem bypassa teraz. Yy, I jest obroniona pierwsza pozycja dalej.
Ale próba przekładki tutaj, no nie.
Nie, brakuje dystansu Savage'owi. A za niedługo softy mu się zużyją. Chociaż do tych softów to jeszcze...
No tak.
Chociaż tak, tak. Na tym torze osiem okrążeń yy, softy, tak powiedzmy, dobrze funkcjonują.
Nie no, z dziesięć, z dziesięć...
O, Savage kara, więc teraz się kary równoważą. No presja, presja zżera chyba Savage'a.
Dobra, walka Nawraczego.
Cztery okrążenia do końca.
Czy Nawraczy będzie atak?
I błąd Smu!
Oj, tutaj błąd Smu!
Tak jest! I Nawraczy uderza w niego i wszystko wykorzystuje Cezary.
Oj, tutaj... Ale bez uszkodzeń.
No niczym Cezary wykorzystał ten manewr jak Robert Kubica do pierwszego zakrętu na Interlagos.
Tak, ale Nawraczy bez uszkodzeń, więc ja myślę, że może bardziej i Savage! Kolejny uślizg, no! Nie trzymają już te softy tak jak powinny, stracił teraz dosyć sporo.
Myślę, że Savage chce za dobrze wyjść z tego, z pierwszego, z tego nawrotu, żeby właśnie nabrać tej prędkości do bypassa. No ale drugi raz już w przeciągu kilku okrążeń popełnia ten sam błąd. No i będzie musiał czekać na następne okrążenie.
Yy...
Tempo wyścigowe. No zostało mu jeszcze właśnie cztery okrążenia.
Ja już się przenoszę do pierwszych dwóch pozycji.
I Savage w bandzie nie ma koła! Co się wydarzyło?
Koniec wyścigu dla Savage'a!
Co się wydarzyło, proszę państwa?
Trzy okrążenia przed końcem wyścigu, wirtualny samochód bezpieczeństwa na torze. Kończy ten wyścig jak Iceman.
Dramat. Dramat.
Koniec wyścigu dla Racing Pointa z numerem dwadzieścia jeden.
Epika, liryka, Racing Point w tym wyścigu.
Tak, dokładnie. I Maciej Banas może w tym momencie bypass rozpoczyna ostatnie okrążenie tego wyścigu i jedzie po drugie zwycięstwo w tym sezonie dla McLarena.
Może mieć.
Smu jedzie bardzo wolno na hardach i tutaj jest atak od wewnętrznej Bojanowicza do nawrotu. I jak to się zakończy?
Udany atak.
Blokowaniem kół Bojanowicza. No i D R S będzie miał Smu chyba, ale jest za daleko.
No daleko.
A więc Bojanowicz na siódmej pozycji, chyba się nie zmieni jego pozycja podczas tego wyścigu. Lubek nie może się uporać z, z Bobozordem.
To pojedźmy może z liderem, bo zasłużył.
Tak jest, no zasłuży na to Bypass, pierwsza pozycja. Nie mam pojęcia, czy doszło do, do incydentu między nim a Icemanem. No jakoś Iceman się nie skarżył na czacie z nami. Może tam też popełnił błąd jak Savage, że za dużo gazu dał do wyjścia z, z zakrętu przed y, nawrotem. No ale jedziemy z liderem i z, prawdopodobnie z zwycięzcą tego wyścigu. No, czy ściana mistrzów?
No raczej tak.
Czy ściana mistrzów właśnie? Nie no, no spokojnie, Bypass to powinien przejechać. Tak jest, jest flaga czarno-szachownica, czarno-biała szachownica, jest zwycięstwo Bypassa, drugie zwycięstwo w tym sezonie, no wielkie gratulacje, zachował yy, wodze na swoim <laughs> bolidzie, można powiedzieć, no świetnie to rozegrał.
Wygrywa.
Forest na drugiej pozycji też wielki wyścig tego kierowcy, no i Maciej na trzeciej.
Cieszy się.
Świetny, świetny wyścig, świetny wyścig.
Znaczy.
Jeżeli chodzi o emocje, Czaskopi dojeżdża na metę na czwartej pozycji. No i Cezary, piąta pozycja, to bądź co bądź nawrat, tak jest.
Jest Czy walka Nawraczego z Bojanowiczem?
Ale wrócę do Cezarego, no świetny wyścig Cezarego, no i Bobo Bojanowicz wyprzedza Nawraczego na ostatnim okrążeniu.
Ale Nawraczy tych...
Bojanowicz na piątą pozycję, ponieważ Cezary miał kary.
Nawracz szósta.
Smu na szóstą jeszcze wskakuje, a więc Cezary miał dużo kar. Jeszcze Peter, czy skorzysta nad tym? Chyba nie.
Nie, już brak
Już nie. Stefan dziesiąty, cieszę się. No i Benetton chyba bez punktów? Z punktami.
Spodziewałbyś się tego? Racing Pointy bez punktów w tym wyścigu.
Z punktami, Benetton dziesiąty.
A, no to jeden punkcik, ale spodziewałeś się...
Kary zadecydowały. No pisałem, no epika, liryka, dramat. <laughs> Racing Point znaczy się zamiast tego dramatu.
No jak z poeta.
Savage oraz Benetton mieli swoje przygody podczas tego wyścigu, mimo że kwalifikacje poszły im świetnie, no to jednak widać, że muszą poprawić tempo wyścigowe, bo kwalifikacyjne naprawdę mają świetne. Bypass, drugie zwycięstwo.
Tak, to jest faktycznie jeden dwa w większości kwalifikacji. Jeśli chodzi o Racing Point.
Tak jest.
Czy tak to się kończy?
Dobrze, więc potwierdzenie wyników, jak to wygląda obecnie przed werdyktami sędziów. Jeżeli takowe dojdą, Bypass wygrywa wyścig z przewagą około trzynastu sekund nad Forestem. Trzeci Maciej Banaś, Maciej Banas, przepraszam.
Czwarty Czaskopi, piąty Bojanowicz, szósty Smu, siódmy Nawraczy, ósmy Cezary ostatecznie, dziewiąty Peter, dziesiąty Benetton i jako ostatni, który nie został zdublowany, Stefan na jedenastej pozycji. Bobozort, kolejny wyścig do zapomnienia oczywiście, Lubek, trzynasty, czternasty Czarno, no nie był to udany debiut też tego kierowcy. Chociaż startował osiemnasty, mimo że nie miał właśnie czasu w kwalifikacjach, piętnasty Tomi, szesnasty Savage, siedemnasty Iceman i dyskwalifikowany Kozaczek. Zapraszamy oczywiście.